W okresie świątecznym doszło do jednego, na szczęście niegroźnego wypadku drogowego na ulicy Wojska Polskiego. Potrącony przez samochód mężczyzna trafił na krótki okres do szpitala, po czym został zwolniony do domu.
Poza tym odnotowaliśmy 7 kolizji drogowych, dwóch nietrzeźwych kierujących, którzy mieli powyżej 2 promili alkoholu.
Wszystko wygląda na to, że coraz więcej kierowców zdaje sobie sprawę z tego, że nie warto ryzykować siadania za kółkiem na podwójnym gazie.
Policjanci tutaj na dyżurce odnotowali wzmożoną ilość kierujących przychodzących tutaj do komendy, którzy podają się badaniu na zawartość alkoholu i mają pełną świadomość, wsiadając za kółko, czy są trzeźwi. No, osoby nietrzeźwe na szczęście nie wsiadają za kierownicę, a więc tu jestem szalenie wdzięczny za tą odpowiedzialność tych kierowców, gdzie po świętach, po tym okresie świątecznym, następnego dnia z rana z reguły podchodzą tutaj do komendy, badają się na zawartość alkoholu. Jeżeli są trzeźwi, mogą spokojnie wsiąść, jeżeli są nietrzeźwi, nie wsiadają za to kółko, więc nie stwarzają zagrożenia dla pozostałych użytkowników ruchu.
Taka możliwość zbadania trzeźwości istnieje na komendzie przez cały rok 24 godziny na dobę. Warto z niej skorzystać, bo za prowadzenie samochodu w stanie nietrzeźwości grozi kara do 2 lat pozbawienia wolności. Za spowodowanie wypadku pod wpływem alkoholu wymiar kary rośnie nawet do 10 lat.
W okresie świątecznym i noworocznym ludzie spotykają się na różnego rodzaju spotkaniach rodzinnych czy imprezach, gdzie spożywają alkohol i bywa tak, że osoba, która wyśpi się, powiedzmy, prześpi parę godzin, czuje się fizycznie dobrze. Wydaje się, że po przespaniu 5-6 godzin ona może wsiąść za kółko, ale tu z reguły bywa tak, że alkohol w przeciągu tak krótkim czasie nie znika.
Pamiętajmy też o tym, że na drogach jest bardzo ślisko, a przed ruszeniem w trasę powinniśmy przygotować samochód, zwłaszcza jeśli stał na mrozie. Przyczyną kilku kolizji było również niedokładne oczyszczenie szyb samochodów. Słaba widoczność i śnieg na drodze mogą okazać się bardzo niebezpieczne.